Siema! Dzisiaj witam was w kolejnym odcinku z Jalopy. W tym odcinku, tak, gramy sobie właśnie teraz w Jalopy i jedziemy, z tego co wiem, do, do Sturowa. Ja już tutaj odpalam gierkę i widzimy się, gdy już y, będę wyjeżdżał za granicę. Jaki to jest wstyd. No. Dobra, więc sprawdziłem powtórkę i okazało się, że, mm, że paliwo mi wysiadło po prostu. Bierzemy oczywiście wujka, bo wujek nam dużo pomoże. Nie wiem. Musimy zobaczyć. No jak widzicie, zero. Ja nie wiem, jak to się stało. Jak tak szybko mi ubyło. A, no tak przecież skrzyneczkę już wykorzystałem. Yy, dobra, to lejemy, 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 lejemy. Dobra. Niestety nie do fulla, ale najwyżej pojadę na stację benzynową. Mm, zamykamy. Y um, kluczyki. Dobra. Ja ogarnę tutaj wszystko. Zatankuję do pełna benzyny, kupu, kupię kilka rzeczy. Wyczyszczę samochód. I wtedy widzimy się przed granicą. Dobra, więc jesteśmy już przed granicą. Ja już zatankowałem do fulla, jak widzicie. Mam tam jeszcze ten, jestem no spłukany. Tak tylko powiem. Dobra. Siema ziomuś. Pyk. Pyk. A czekaj, bo to trzeba. Pyk. A nie pchaj. Nie dam ci. Mm, dobra. Daję mu, mu paszport. No i możesz sobie sprawdzić. Co ty tam robisz? Okej. Okay. Um, a, no tak. Um, no to wybieramy sobie jeszcze trasę. Jedziemy do Czechosłowacji. Yy, czterysta dwadzieścia kilometrów. Yy, Mam... Dobra, wybieramy tą trasę, bo będzie słoneczko, to nie będzie mi przynajmniej padać. Ja tam za Chiny nie dojadę. Dobra. No i lecimy. Dlaczego nie wolno? Chyba nie wiem, nawet. O Jezus Maria, no jak zwykle zapatrzony jestem. Jak zwykle ten. Czekaj, otwórz tu wujek, bo ten. No ledwo to już naprawiłem! No to jest żart. Już się kopci. Ledwo co wystartowałem, już się kopci. Fajna ta gra. Nie no. Z... Ja nie mogę. Fajne auto. Normalnie, nie no, bomba. <clears throat> Mam nadzieję, że na tej stacji, że ja w ogóle spotkam jakąś, nie wiem, skrzyneczkę, żebym mógł sprzedać, bo bo tak to ja nie przeżyję zbytnio. Nie, nie będę dla... Ja pier... Nie będę miał co kupić. W sensie za co kupić. Na przykład skrzyneczkę, żeby... albo paliwa. Przecież to jest tragedia. Będę miał zero. Błagam, żeby coś, żebym coś znalazł. Żebym coś znalazł. A, dobra. Mm, well, that's was interesting. Dobra, nie będę cię czytał, bo nie chce mi się. Za ile? czterysta dwadzieścia, no tak. Mm. Dobra, wow. Ja przed chwilą to dosłownie zobaczyliśmy, że graniczy z tym, więc nie musisz mi tego mówić. Ja pierdzielę, miała być fajna droga. Ja nie mogę. Kur... Widzieliście, jak mi się auto buja? To jest tragedia. Tutaj będzie gdzieś zaraz skrzyneczka, mówię. Mogę jechać tak szybko. No super! Jak to paliwo ubywa. To jest na sto kilometrów benzyna, czy co? Czy na dwadzieścia pięć? Ej, dobra, zjeżdżamy do tego domku, bo tam może być skrzyneczka i możemy sobie sprzedać. Znaczy ta... Możemy sobie to sprzedać, więc zjeżdżamy. sześćdziesiąt kilometrów na godzinę, jeb. Tutaj sześćdziesiąt kilometrów. Jezus Maria, już się bałem.
Dobra. Uuu, dobra, jak będzie y, ten zamknięte jakby, to... O! Ej, są dwie aż. I nie trzeba crowbara używać. Ło! Jedno wino za dwadzieścia pięć. To tutaj? Dwa wina. Let's go, za dwadzieścia pięć. Ty, jak dobrze, wino. Też. Ja nie mogę. Mm. Gdzie ja to zmieszczę? Chwila. Mm, muszę to wyrzucić. To. To. Błagam, żeby to się zmieściło. No. Dobra. Chwila. Pyk, pyk. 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 Dobra. Nie wiem, po co mi ten olej, ale wezmę już. Czyli dobra, przeżyję jakoś. Za dwadzieścia pięć jedno. Kurde, gdybym miał więcej tego wina. Albo papier... No dobra. Za ile? To jest dopiero dwadzieścia kilometrów. Przejechaliśmy. To jest żart? Czy to nie jest żart? No czekaj. W ogóle kurde, za jutro mam sobotę. Ile? trzysta pięćdziesiąt? No nie, trzysta pięćdziesiąt do Sturowa. To myślę, że na luzie dojedziemy. Nie wiem, czy ta skrzyneczka, ale po, spokojnie po drodze mamy chyba stację benzynową. Więc sobie sprzedamy i będzie w pytę. Um, a dobra, myślałem, że tutaj most. Um, Jezus Maria, nie! O, f- o kurde, no to nieźle. Dobra, jak mi auto wysiądzie, to... Ach. Ja pierdzielę, no! Jak tu się nie da jeździć? Dobra, czekaj. Nie będę tego naprawiał jak na razie. Zablokowano, dobra. To... Yy, crowbar. I co tutaj będzie? W tej dużej skrzyneczce. Medicine za dwanaście! Ty! No kur... Co jest? Za dwanaście za sztukę.
O, czekaj, zaraz wezmę to, to całe. Przyniosę. Ty, na luzie to się zmieści wszystko. To chwila, wezmę to sobie. A nie, nie mogę? Aha. Dobra, to trzeba przy... A, dobra. Mm, za dwanaście medy... Medicine. Tak? Me... Medicine. Dobra, ale to są medicine. Gdzie ja mam to włożyć? Dobra! Walić olej. Ja pierdzielę, no. Jak ja mam to, to umieścić? Dobra, chwila. Weź to wyrzuć. Yy, ale ja, ja mogę na to? Tak? O nie, nie mogę, no. Jakie gówno. No przecież myślałem, że się da na tym. To na to. A nie, jednak się da. Dobra. Jezu. Gra. Weź mnie tak nie stresuj. Za dwanaście przecinek osiem medycyn. Nice. Już? Już to chyba wszystko. Jak będę miała jeszcze kolejną skrzynkę, to mi się już raczej nic nie zmieści. Błagam. Ej, jeżeli tam nie będzie skrzynek, to się tak zdenerwuję. Naprawdę. Bo to muszą być skrzynki po prostu. Bo jak mi się tak będzie dalej kopcić, to ja nie dojadę tam. Ech, dobra, ale przynajmniej jest słoneczna pogoda i nie pada, tak? To Jezus Maria. Ja bym to... O ku... O kurna. O kurna. O kurna. Ale czarny dym. O kur... Wiecie co, to ja może sobie już po prostu pójdę. Już nie będę... Co się stało? Ja pierdzielę. Przecież ja tu nic nie widzę. O, nie mogę. Przyniosę tutaj sobie i to wpakuję. Przecież mi miejsca nie starczy zaraz. A zaraz jest tam chyba tanksztele, mi się wydaje. Więc tam sobie zatankujemy. Wezmę portfel i wrócę, żeby naprawić, bo raczej mi tam na pewno nie starczy. Z, czy jest na kłódkę? Jest na kłódkę, dobra. E, dobra. Przynajmniej nie jestem spłukany. Ja nie mogę, jaki czarny dym, nie? To wygląda jak normalnie, nie wiem. Jakby miał oczy normalne. Patrzcie.
Normalnie oczy ma. Takie palące się jakby, nie wiem. Eee, nagrywa się? W ogóle? Tak, nagrywa. Nie, bo tylko tak chciałem sprawdzić, bo ja nie mogę, nagrywam to już chyba dwadzieścia minut chyba, nie wiem. Dobra, zobaczmy, co tutaj jest. Jak wino, to jestem w niebie. Znaczy nie jestem, bo mam ten... Co? Coffee beans za jeden... Nie, dobra, weź ty. Spierdzielaj się. Ja nie mogę, jakie potłuczone szyby. To jest tragedia. No, chwila, zobacz, co się kopci. Jak się kopci. Jak mocno. Ja pier... To wszystko w dupę poszło. Wszystko ma zero trzy. Wszystko tu ma zero trzy. Ja nie mogę. Ja pi- No, to na pewno nie dojadę. Trochę już mniej się kopci. Naprawiłem przynajmniej na... Jak mi akumulator wysiądzie... Kurde. No, jak mi akumulator wysiądzie, to ja już mam przesrane. E... E... Nie! No się już odpalić nie chcę! Jakie gówno. To już się to auto nie chce odpalić. Wy to widzicie? Znaczy się nie... Dobra, idę z buta. Ja nie mogę. No, ja nie mogłem auto odpalić. To jest jakiś żart nieśmieszny. O, dobra, przepraszam, że tak narzekam, no ale... Kurde. Muszę przynajmniej opłacić ten pokój. Dobra, idę z buta po prostu. Za ile w ogóle tam będę? Ja nawet ja stąd nie widzę, chwila. dwieście osiemdziesiąt. To jest tragedia. To jest tragedia po prostu. Wiecie co? Nie, nie, ja nie skończę jeszcze tego odcinka. Ja dojdę po prostu do tego Sturowa z buta. I po prostu tam dojdę. I za Chiny tam, za Chiny tam dojdę. Muszę to zrobić. dwieście osiemdziesiąt kilometrów. Iść z buta jeszcze do tego, bo mi auto nie chce ruszyć. Ja nie mogę. Dobra, już tego auta w ogóle nie widzę, ale przynajmniej mam wino, które sprzedam. O...
Przynajmniej mam wino i medicine, które sprzedam, mam nadzieję. Ciekawe za ile. Mogę tędy? Nie, bo się znowu zbuguję. Bo raz miałem takiego save'a, że wszedłem i się zbugowałem i... I musiałem od początku znowu wszystko. Tylko błagam, nie mogę nacisnąć scrolla. Jak nacisnę scrolla, to się tak wkurzę, że ach. Bo auto mi wysiadło i idę, idę z buta. dwieście osiemdziesiąt kilometrów. Jak tu jakaś skrzynka będzie, to się... I jeszcze wino na dodatek. Ja nie mogę. Mm, to znienawidzę tą grę. <clears throat> Będzie seria oczywiście dalej, ale ta gra jest ciężka, już sami widzicie. Żeby tam, żeby tak jechać. A trzeba było wybrać dwieście osiemdziesiąt kilometrów. Ja pi-, ja, co ja zrobiłem, nie? Co ja zrobiłem? Tak to by nie, tak gdybyśmy już dawno byli. Już byśmy byli, nie? <coughs> Ale musiałem wybrać. Na czterysta dwadzieścia kilometrów. Dobra, wiecie co, to ja po prostu... Ym, yy, to ja po prostu zrobię cięcie i się widzimy, jak, do, jak dojdę już do miasta. Dobra, nara. Słuchajcie widzowie, nareszcie mi się udało. Nagrywałem to jakieś dwie godziny, żeby tutaj dotrzeć, ponieważ znalazłem tyle wina, że ja, że ja będę taki bogaty. Słuchajcie, naprawdę tyle mi to czasu zajęło. No dzisiaj sobie oczywiście skończymy. Dziękuję, że był, dzięki, że byłeś. Ja nie mogę. Jak na razie nasz portfel no ubywa, ale zobaczcie to. No zobaczcie to. No to jest po prostu piękne. Więc w następnym od-, więc ja już poza kamerą sobie tutaj to sprzedam. I wtedy, no, jedziemy dalej do, na Węgry. Więc ja dziękuję, że byłeś ze mną. I co? Na razie!